Jest jedna główna zasada, którą się kierujemy w budowaniu naszego biznesu sieciowego. Jaka to zasada? Pozwól, że przeczytam Tobie fragment z książki jednego z największych światowych liderów biznesu sieciowego. Nie będziemy wykorzystywać ludzi do budowania naszego biznesu. Będziemy wykorzystywać nasz biznes do budowania ludzi. Od zawsze mówimy w naszej biznesowej rodzinie, że będziemy działać w zgodzie z zasadą, która właśnie jest zawarta w tym zdaniu. Nie będziemy wykorzystywać ludzi do budowania naszego biznesu, będziemy wykorzystywać nasz biznes do budowania ludzi. To oznacza, że nasi liderzy mają za zadanie stawiać potrzeby innych przed swoimi i szukać sposobów, aby im pomóc w osiągnięciu tego, czego oni chcą, a nie by uzyskać pomoc w realizowaniu swoich własnych pragnień. To jest służenie innym, które prowadzi do sukcesu, prawdziwego sukcesu. Jak się Tobie podoba nasza główna zasada działań? Jeśli się Tobie podoba i um, zrozumiałeś ją w ten sposób, że my pomagamy innym, żeby odnieść sukces. I od tego, jaki sukces odniesiemy, zależy, od, zależy to, ilu osobom pomożemy odnieść sukces. Więc jeśli chcesz, żeby, żebyśmy pomogli Tobie odnieść Twój sukces, zapraszam do rozmowy. Bo co? Bo zawsze warto rozmawiać. Buziaki, dobrego dnia, do następnego razu.